Dzień dobry, tutaj Piłkarzyki. A dzisiaj bym porozmawiał tutaj o finale Ligi Europy, czyli co to by było, jakby się wydarzyło. Gdyby nie było, to by się wydarzyło. Finał Ligi Europy, który mógłby się dzisiaj odbyć, ale z powodu epidemii koronawirusa ten finał się nie odbędzie. Ale moim zdaniem do tego finału mogłoby dojść, jakby no nie było tej takiej bardzo głupoty widzów. Mógłby się odbyć. Mogliby pojechać bezpiecznymi samolotami na mecz. Jakby oczywiście były inne partie, ale się odbędzie oczywiście 27 sierpnia. Chyba się odbędzie, to nie jest takie pewne. Ale to było planowane. Ja rok temu czekałem na jak Legia gra w meczach Ligi Europy rok temu, to serio ja wierzyłem, że Legia będzie w tym finale w Gdańsku. A jak Legia odpadła, to kibicowałem innym zespołem. I byłem ciekawy, kto w tym finale się zmierzy, ale no dzisiaj no jednak do tego finału nie doszło, no. Jedyne co doszło to w mojej grze doszło do tego finału, ale moim zdaniem to powinien się odbyć ten finał, ale nie ma oczywiście par, ale powinien się odbyć wielkimi kibicami. Zaraz przejdę do Ekstraklasy, ale to jest główny temat. Moim zdaniem powinien się odbyć finał w Gdańsku. Na stadionie Energa w Gdańsku, no to by było bardzo, bardzo fajne, no. Moim zdaniem no, powinien się odbyć ten finał. Ale no, coś było mówione o top 4, czyli najlepsza czwórka mierzy się na stadionie w Gdańsku, na stadionie Legii, ale no to jest inna sprawa. Ten finał jest przełożony na sierpień. Oczywiście jesteśmy na etapie 1/8 finału Ligi Europy, więc to się jeszcze wszystko nie rozstrzygło. A jeśli wrócić do Ligi Mistrzów, to tak nie za bardzo. No bo moim zdaniem do Ligi Mistrzów też nie powinno dojść, ale powinien być tak się odbyć. Bezpiecznymi samolotami powinni jeździć gracze, moim zdaniem, bezpiecznymi samolotami, tam gdzie nie ma ludzi, oskarżonymi, i wtedy mecze Ligi Mistrzów by się mogłyby odbyć. Przejdźmy teraz do tego, co się dzieje w Ekstraklasie.
Przypominam, że od piątku rusza Lotto Ekstraklasa. Już Ekstraklasa, no. To najlepsza liga świata. Najlepsza liga Europy, czyli Ekstraklasa. W piątek już rozpoczną dwa mecze. Śląsk Kraków i Wisła zagra też z Pogonią. No i w tej kolejce czeka nas wielki hit pomiędzy Lechem a Legią. I też derby Trójmiasta. Taki mały finał Ligi Europy, czyli Arka i Lechia. Ja wam zadam pytanie, kto wygra ten mecz? Kto wygra mecz? Kto według was wygra mecz Lecha i Legii? A kto by mógł wygrać derby Trójmiasta? Ja to mówię tak ten. Ale też wróćmy teraz do Pucharu Polski, który dzisiaj się odbył. I dzisiaj niestety, bo byłem za Stalem Mielec, naprawdę wierzyłem, że Stal wygra. No, Stal sobie nie poradziła jednak z bardzo mocnym zespołem z Poznania i przegrała 3-1. A jeśli tutaj chodzi o wczorajszy mecz Miedzi Legnica, to naprawdę Miedź był bardzo blisko. No, czerwona kartka Legii Warszawa, no naprawdę Miedź mógłby to wygrać naprawdę, jakby się postarał w tej końcówce, bo było 2-1, strzeli tego jednego gola, no jakby się postarali, to by mogli pokonać Legię Warszawa, mogliby wyrównać i doprowadzić do dogrywki, ale jednak się nie stało, Stal też tego nie zrobił, a więc mamy Cracovię, Lechię, obrońcę tytułu, Lech i Legię, a więc mamy najlepszą czwórkę czołówki w Polsce. Najlepszą czwórkę w Polsce. A finał Pucharu Polski odbędzie się na Stadionie Narodowym w Warszawie 24 lipca. 24 lipca. Więc to mi się najbardziej podoba, że to już jest niedługo ten finał. Bardzo lubię finał, to będzie pierwszy finał bez udziału publiczności. No. Ma się ponoć odbyć, ale ciekawe, jak będzie ta sytuacja z koronawirusem dalej szło. O, teraz jaki typujecie wynik? Bardzo jestem ciekawy w ogóle, kto wygra Puchar Polski ogólnie. Jak wy typujecie, kto wygra Puchar Polski, napiszcie w komentarzu też, kto wygra Polskie El Clasico, czyli Lech Legia.
I kto wygra derby Trójmiasta? Napiszcie w komentarzu, kto wygra te trzy mecze. Moje zakłady są takie, no że Puchar Polski zdobędzie tak na moje oko, że naprawdę to nie jest wcale Legia Warszawa. Ale moim zdaniem ta walka i to zaangażowanie to jednak tytuł powinien trafić do Lechii Gdańsk, która w niedzielę zagra z Arką bez udziału publiczności. Ale jednak w tym meczu Lechia Arka. Wiadomo, że Lechia jest faworytem, ale mają nowego trenera. Moim zdaniem ta mobilizacja Arki Gdynia może być bardzo duża. Oni też mają swoją mobilizację i wiedzą, że kibice im kibicują. Są dobrze przygotowani fizycznie, mam nadzieję. Powinni postarać się pokonać Lechię Gdańsk. Tak chociaż te 2-1, ja wierzę, że Arka wygra. Arka wygra derby Trójmiasta. A Lech Legia, no proszę. Lech Legia. Tutaj bym postawił na Lecha Poznań. I to na serio na wysoki wynik. 4-0 dla Lecha Poznań. To serio nie żartuję. Nie, że ja tutaj jakoś dyskryminuję Legię Warszawa, ale serio ja wierzę w Lecha Poznań w tym meczu. No. Teraz przejdźmy do finału Ligi Europy. Kto by mógł wygrać Ligę Mistrzów Ligi Europy? Ja typowałem Glasgow Rangers, ale przegrali pierwszy mecz, ale no wiadomo, no. Zobaczymy, jaka będzie sytuacja. A jak a propos tego wczorajszego meczu na szczycie Niemiec, Bayern Borussia, to naprawdę był bardzo zacięty mecz. No, Kimmich strzelił w pierwszej połowie i to ustaliło tak naprawdę mecz. To postawiło presję, kropkę nad i nad Borussią Dortmund. No i Bayern sobie lepiej poradził z presją i wygrał ten mecz zasłużenie. No kto będzie mistrzem Niemiec? Mi się wydaje, że to będzie jednak Bayern Monachium. Borussia zajmie drugie miejsce, a trzecie miejsce Schalke, Lipsk, Bayer Leverkusen, ale ja typuję Lipsk, bo ja lubię RB Lipsk, lubię oglądać grę i wierzę w RB Lipsk. Jednak. No to już wszystko. Miłego wieczoru. Cześć.